Siemanko, jestem Mateusz, a to jest kolejny odcinek z serii Polska Wieś na moim kanale. Co ja dzisiaj przygotowałem? Dzisiaj w odcinku mamy sobie zgrabić tamtą łąkę, co my poprzednio kosili, i mam nadzieję, że uda nam się skosić łąkę. I w tym odcinku chciałbym tylko to zrobić. A jeśli się może będzie czas, to może i przeczesiemy tamtą łąkę, co skosimy, ale nie wiem. Ale dobra, lećmy już. Bierzemy się za robótkę, bo czas goni, za niedługo żniwa. Pierwszy dzień lata. A chcemy zrobić, kurczę, chcemy zrobić już tam siano kiszonkę, dlatego musimy śpieszyć. Dobra, odpalimy sobie. No dobra, jedziemy. Już widzę, że za głośno. Muszę ściszyć. Będę chciał grać z pozycji środkowej pierwszej osoby, bo tak fajnie wygląda, jakby to było realnie, no nie? Wygląda, ale czasami jak się tam zapomnę, że w pierwszej pozycji, to wybaczcie, że będę tak jakby brał z góry widok. Dobra, opuśćmy sobie. No i tu przejedziemy ten jeden pasek już. A co to tak zrobiło? 15 moim zdaniem, że przy tej... O co to, czemu to? Czemu to nie zgrabia? A co to się stanęło? Że to nie zgrabia? To nie wiem. Czemu to tak nie działa? Powinno działać.
Co to za przyczyna? Aha, musimy rozłożyć. Aha, okej, nagarniacz. Dobra, no dobra, już sobie pojedziemy stąd. Łączymy i jedziemy. Dyszka na godzinę, mam 12 na godzinę, mam nadzieję, że to jest odpowiednia prędkość. Dobra. Planuję tą łąkę zgrabić na trzy wałki. Mam nadzieję, że mi się to uda. Objedziemy sobie od prawej strony i będziemy jeździć parę razy tam i z powrotem. Nie chcę robić też za szerokich tych pasków, bo gadałem z sąsiadem i on ma zwykłą tą Sipmę, więc ona tak za szeroko, jak będzie szeroki pasek, to może sobie nie poradzić. Dlatego będę chciał robić takie troszkę węższe paski, ale mam nadzieję, że może wejdą takie po 4 na jeden pasek te pokosy, to by było dobrze. Idziemy na pryzmę. Co mi się podoba w tej zgrabiarce, to że jak jadę do tyłu, to mi zgrabia, no nie, nie muszę się obkręcać, bo zastanawiałem się nad zgrabiarką gwiazdą ale z drugiej strony właśnie sobie pomyślałem, że na gwiazdę trzeba się obracać, nawracać i ta jazda z tą zgrabiarką gwiazdą nie byłaby zbyt taka fajna, za długo by schodziło, a z tą sobie cyk zrobię do przodu i do tyłu i już zgrabiam, nie muszę się obracać. No to właśnie dlatego ją wziąłem. Jeszcze może z raz w tamtą stronę i z drugiej strony. Idziemy sąsiadowi na pryzmę, może się nie obrazi. No ma sprzęcior tutaj do małych kostek. No zjedziemy sobie tutaj poprzeczniaka na okrągło. Nie uderzyli. Dobra. I od miedzy objedziemy naokoło.
I dobra, i teraz jeden pasek przejedziemy już do tego i będziemy robić drugi pasek. No, coś ciężko idzie z tego rowku, nie za bardzo chcę stąd wyjść nam. Dobra, wyszło. Dobra, i jedziemy. Mam nadzieję, że nie będzie za szeroki ten pasek, żeby ta Sipma to wzięła. Dobra, i teraz sobie przejedziemy tu. Jeszcze raz naokoło. I zaczniemy robić pasek tutaj. I jeszcze może z dwa razy. Będę starał się nagrywać regularnie te odcinki, ale teraz może to być trochę utrudnione, bo wiadomo, zaczyna się szkoła, to będzie troszkę problem, ale mam nadzieję, że będę kontynuował tą serię. Ale dobra, gdzieś tutaj musimy sobie zrobić kolejny paseczek.
Dobra, raz do tyłu i już oddzielimy sobie te dwa paski. Bardziej zrobię tamtą stronę na ten pasek, bo tamten już jest gruby. Dobra. Obkręcimy się, żeby to poszło na tamto i przegrabimy na tamtą stronę. Mam nadzieję, że nie będzie brało tego drugiego paska. Tu zaokrąglimy. I cyk, zgrabiliśmy już. I no tu pod krzaczkiem jeszcze weźmiemy, przejedziemy i cyk, będziemy mieli zgrabione. Jeszcze cofniemy, podprostujemy i dobra. Złożymy ją i jedziemy. I teraz przesiądziemy się w 3PK i skosimy tą łąkę. Mamy już 12 minut odcinka, także mam nadzieję, że zdążymy obkosić jeszcze tą łąkę. Ale jak nie, no to już zostanie następny odcinek. Ale mam nadzieję, że dzisiaj ją spokojnie obskoczymy. Ciśnij, ciśnij. Dobra, wstawimy sobie ją może na razie pod garaż. Wyjedziemy czypeczkiem. A ją wjedziemy pod garaż, żeby kurcza na tym słońcu nie stała. Odpalimy sobie czypeczka. Czemu nie mogę? Coś mnie tu blokuje. Dobra, podniesiemy. A 60 sobie wjedziemy pod garaż.
Dobra, opuścimy, zgasimy i cyk, myk, fu. Przejdziemy tutaj i wsiadamy do czypeczka, żeby nie zahaczyć o tura. I jedziemy, skosimy tą łąkę. To jest, kurczę, duża łąka z tego co widzę. Także niby mówiłem, że poza odcinkiem nic nie będę robił, ale jeśli nie zdążymy tego skosić na odcinku, no to będę musiał skosić poza odcinkiem, bo nie wiem, czy w następnym odcinku jeszcze sąsiad nie przyjedzie prasować, a my nie pojedziemy po prasę, to nie wiem, czy po prostu nie przetrząśniemy tego siana, tego trawy na siano, bo będę chciał, żeby to wszystko łącznie siano przesychało, a nie kurczę
When I met you in the
osobno. Jedziemy. Mam nadzieję, że tutaj kurczę z 15 na godzinę możemy
but my heart beat sound. We fell in love as the leaves turn brown.
jeszcze raz.
And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer,
Kurczę, no jest duża ta łąka. Także no nie wiem, czy to zdążę w tym odcinku kosić, ale jak nie, to poza odcinkiem chyba, że zrobię po prostu przyspieszenie i tutaj na przyspieszeniu to skosimy na odcinku.
when I met you in the summer,
Tu drogę przekosimy.
when I met you in the my heart beat sound. We fell in love as the leaves turn brown.
Przed żebyście nie myśleli, że to jest łąka jakaś dzika rosła, nie, nie. To pole już zasiałem parę lat temu trawą i to jest siano siane przeze mnie, ale mam siane parę sezonów i po prostu zaorać gdzieś indziej zrobić łąkę,
And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. And I met you in the summer,
ponieważ zostało się już do siania, no nie? Już nie ma tyle plonów, co było wcześniej. Także no, coś tu będziemy chcieli działać.
and I met you in the summer.
And I met you in the summer.
Sorki za ten przestój, ale musiałem stanąć, bo coś tam ode mnie potrzebowali. Zrobimy sobie tak, że po prostu ten kawałek podzielimy sobie tę łąkę na dwa kawałki i będziemy kosić na dwa kawałki, żeby to jakoś podzielić, bo tam było za daleko jeździć, a potem sobie tam dokoszę. Dobrze, żeby wykosić. Szybko brudzi ta kosiarka, kurczę. Ja musiał często myć. 20 godzina, w pół do dziewiątej, jeszcze widno. Rosa troszkę jest, ale to nie przeszkadza. Dokosimy być może tą łąeczkę. Jedziemy już piąty objazd i szybko idzie to koszenie, więc może damy radę to, kurczę, dzisiaj na odcinku skosić. Włączymy sobie światło, żebyśmy to, kurczę, lepiej widzieli. Nic nie dają, to sobie wyłączymy na razie, ale już coraz szarzej jest. Szarówka się już robi, kurczę. Żebyśmy zdążyli.
Prawdopodobnie przyjedzie sąsiad kosić w następnym odcinku. Ale jak go ubłagam, no nie, żeby mi to sprasował na te okrągłe belki, to byśmy od razu owinęli, a jeśli nie będzie miał czasu, no to kurczę, weźmiemy 60 i jego prasę i kurczę sprasujemy to i tyle. Mam nadzieję, że sobie poradzi. 60, no to ta polska prasa, ta Sipma duża, to może aż taka nie będzie ciężka, że se 60 nie dała rady. Zobaczymy zresztą, muszę pogadać jeszcze z sąsiadem. Niedaleko mieszka, to będzie blisko, no nie. Ale ta łąka jest duża i kurczę, w porównaniu do tamtej łąki, tak patrzę, że za dużo z tamtej łąki beli nie będzie, także zastanawiam się nad tym, czy nie wziąć połowy tej łąki jeszcze na kiszonkę i kurczę ją już zgrabić, nie wiem, poza odcinkiem chyba, żeby to kurczę czym mieć karmić krowy, bo nie mam jeszcze paszowozu, także nie robię TMR-u, także żywię bydło samą kiszonką i sianem, także pasowałoby te kiszonki, bo siano to tam małych kostek będzie pełno, to starczy, ale gorzej z kiszonką. 10 minut odcinka, zdążymy spokojnie skosić tą łąkę. Daję dyma z komina. Troszkę dostaję wycisku, ale to się nic nie stanie, nie będę jej oszczędzał.
Bo jeśli może być sytuacja, że będzie w następnym odcinku żniwa, bo tam jak się przejechałem po wsi, to widzę, że już zboża mają dojrzałe, tylko u mnie jeszcze zielone, także, ale jeszcze bizonów nie widzę na wsi, żeby jeździły. To żniwa także u nas jeszcze nie rozpoczęte, ale jest blisko. Także na pewno będę przewijał ten czas, żeby doschła te zboże do żniw. Ale mam nadzieję, że jeszcze może na następny odcinek wytrzymaj i zrobimy tą siano kiszonkę. Zresztą popatrzę sobie właśnie teraz na pogodę, jaką zapowiadają. Słonecznie. Jutro jest słonecznie ma być. Temperatura znowu nie jest taka wysoka, trzeba będzie się spieszyć, kurczę. Prawdopodobnie w następnym odcinku będą żniwa, a skończymy to gdzieś może w sobotę. W sobotę skończymy może tę siano kiszonkę i te siano, bo widzę, że tu w piątek już burza jest i w poniedziałek, wtorek, jesień. Także będziemy musieli spieszyć. Także raczej nastawiam się, że w następnym odcinku będą żniwa. I że będziemy kosić. 13 minut odcinka i spokojnie jesteśmy wyrobieni. 26 minut odcineczka mamy. Także takie półgodzinne odcineczki będę chciał robić, żeby to takie fajne wychodziły. Jeżeli macie jakieś tam, nie wiem, zastrzeżenia do serii, czy jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Będziemy działać. Również zostawiajcie subiczki i obserwacje, kto nie obserwuje.
No i dobra, tą część mamy skoszoną. Objedziemy sobie jeszcze od tutaj, od siatki. Od siatki sobie objedziemy i tu od sąsiada lucerna jest. Nie wiem, czy tej łąki też nie będziemy kupować. Tutaj co jest obok sąsiada właśnie. Bo pasowałoby coś kupić tej łąneczki. Jakiś łonek. Łąk, jak to jest. Prostowanie łąk. Mogę to mówić po polsku jakoś normalnie. Trzeba by coś kupić, ale to na pewno nie teraz, bo nie mamy zbyt dużo pieniędzy na takie zakupy. Także to jeszcze nie w tym sezonie, ale na pewno w przyszłym już tak. Dobra, objedziemy sobie jeszcze, skończymy tą część i to będzie na tyle w tym odcinku. Za oknem deszcz pada u mnie. I jak patrzyliśmy na pogodę, to tutaj w grze też zapowiadają deszcz, także nieciekawie. Widzicie, znowu się zapomniałem, że powinienem grać ze środka, ale wybaczcie, czasami będę miał takie właśnie przeskoki z kamery, bo jeszcze się zapominam. Na innych seriach to wiecie, się grało z góry, ale tu zamierzam grać właśnie tak jak powiedziałem, ze środka pierwszoosobowej kamerki, bo to wygląda tak realistyczniej, jakby prawdziwie. Nikt prawdziwie z góry tam nie patrzy, no nie, ja chciałem stworzyć taką polską serię, taką prawdziwą, żeby to kurczę było. No i dobra. I na dzisiaj chyba koniec. Tu jeszcze przejadę od drogi, obkoszę jeszcze drogę i będzie tyle na ten odcinek. Dobra, wyłączamy, podnosimy, składamy. I to w tym odcineczku jest na tyle. W tym odcinku, jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, piszcie w komentarzach, łapeczka w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.